Radio Cor ad Cor.
Walt Disney i Maria Magdalena. Dwie postacie pozornie ze sobą niczym nie związane, ale czy na pewno? Pokażemy Wam, że to, co widzimy, nie zawsze jest takie, jakim się wydaje. I pokazałyśmy obrazek z odcinku Yappy Ducks, Kaczora Donalda. I w tle, kiedy się przyjrzymy na stopklatce, jest napisane Ask About Illuminati, a Illuminati, tak jak wiemy, była to tajna organizacja satanistyczna. Porada. Przepraszamy za ewentualne zniszczenie dzieciństwa. W razie potrzeby skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy tekst niewłaściwy dla osobistej wrażliwości zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Walt Disney. Każdemu znany, kochany przez wszystkich. Przecież stworzył myszkę Miki, psa Pluta, Goofiego i kaczora Donalda. Należy także dodać, że kiedy urodziła mu się druga córka, zarządził od tamtej pory, w dniu premiery nowego filmu Disneya, chodzi o Królewnę Śnieżkę, sieroty na całym świecie będą miały wstęp wolny do kin. Anioł, nieprawdaż? Córka jest dlatego w cudzysłowie, ponieważ on adoptował drugie dziecko, ale to było trzymane w tajemnicy przez wiele, wiele lat i bardziej ją kochał. I właśnie jest taka biografia Disneya, Ciemny Książę Hollywood, gdzie są jego akta z FBI. Disney pracował dla FBI, podawał tam komunistów. No i tą córkę bardziej tak kochał, często ją czesał i tam jest właśnie opisany taki ich bardzo bliskie stosunki. Król Lew. Jednak nie wszystko jest takie kolorowe, jak mogłoby się wydawać. Mamy tu na myśli tak zwane przekazy podprogowe. Czym są? Urywki filmu zawierające pewną zakodowaną wiadomość, podtekst, słowo, obrazek, cokolwiek. Są tak krótkie, że często nie zdajemy sobie nawet sprawy, że zostaliśmy zmanipulowani. Ale nasz mózg odebrał wiadomość w sposób, o jaki chodziło twórcy danego przekazu podprogowego. Walt Disney. Piękna i Bestia, Aladdin, Herkules, Pocahontas. Większość z nas oglądała te bajki. Z czym się kojarzą? Z dzieciństwem, beztroską. A jednak, czy poznajecie? Zwykły obrazek, ale kiedy się bliżej przyjrzymy, zobaczymy tutaj mano cornuta, czyli znak satanistyczny. Tutaj też. I tutaj jest to bardzo szczególnie widoczne. Tutaj z zagiętym kciukiem, a tutaj z odgiętym.
Czyli ten taki znak to był islamu, tak?
Nie, to w ogóle przyszło z basenu Morza Śródziemnego i to był mano cornuta, została pierwszy raz wykorzystana przez wokalistę Black Sabbath.
I od tej pory jest kojarzona z muzyką heavy metalową, chociaż wiele osób twierdzi, że mano cornuta nie jest znakiem satanistycznym, że to po prostu był pogański symbol. Tutaj mamy mano cornutę w Aladynie, tu w Herkulesie. Tutaj może nie jest tak bardzo to widoczne, ale kiedy obejrzy się film, to jest taka akurat scena bardzo kiedyś, nie wiem, jak to określić, Megara kusi Herkulesa. Jakby flirtuje z nim bardzo otwarcie.
Czy tam z tyłu dobrze widać?
Pocahontas. O Pocahontas dowiemy się z jednego filmiku, że jest bardzo, <laughs> bardzo mają... Znaczy Pocahontas znaczy duch z otchłani, ale to wszystko nadejdzie w swoim czasie. Mamy taki filmik, gdzie wszystko będzie pokazane. Maria Magdalena. Spytacie pewnie, jaki związek ma Maria Magdalena z Disneyem. Dwa słowa, mała syrenka. Pewnie znacie tę bajkę. Wielu uważa, nie bezpodstawnie, że Disney poświęcił całe swoje życie, by pamięć o Marii Magdalenie nie zaginęła. Dlatego w Małej Syrence jest tyle do niej odniesień. Spójrzcie na ten obraz. To dzieło Georgesa de la Tour, Pokutująca Magdalena, obraz słynący jako hołd Marii Magdalenie. Zaskakujące, że akurat ten obraz znalazł się w filmie. Georges de la Tour, właśnie tutaj możecie porównać oba obrazy. To jest obraz z filmu, a to jest oryginalny obraz XVII-wiecznego malarza. Te same szczegóły, świeca, czaszka. Tu jest czaszka, tu jest świeca i no ogólnie bardzo podobne.
Tak.
No, takie same.
Identycznie praktycznie, nie?
Imię małej syrenki ma silne powiązanie z sakralnością kobiecą. Imię męskie pochodzenia biblijnego. Wywodzi się od hebrajskich słów oznaczających lew Boga. Rude włosy anielki też nie są dziełem przypadku. W końcu Maria Magdalena również miała tycjanowy odcień włosów. I tutaj na każdej ilustracji jest pokazana Maria Magdalena, jak widzimy, na każdej ilustracji ma rude włosy. I to jest właśnie cytat ze Starego Testamentu, z Księgi Izajasza, z rozdziału 29. I tutaj właśnie jest Arielu, Arielu, czyli to jest nazwa świętego oblężonego miasta. I pod nazwą Ariel kryje się Jerozolima. I tutaj Agatka powie Wam więcej o Marii Magdalenie.
Bardzo dziękuję. Teraz się zamieniacie rolami, tak? Jeszcze chwileczkę, tak? Radio Cor ad Cor.